No cześć, dzień dobry, witajcie panie i panowie. Ja dzisiaj pokażę wam, jak działa ta naprawdę moja kamerka 70mai 4K T800. Słuchajcie, no ja jestem ją zafascynowany, dla mnie ona działa zarąbiście. Słuchajcie, no wygląda to po zainstalowaniu tak, jak widzicie tutaj. Jest, po prostu jest kamerka. Widzicie, raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy kamery, czyli moja kamera, kamera wsteczna i kamera przednia. Oczywiście te kamery są wymienne, możecie sobie wymienić. I dalej zabezpiecza przód, zabezpiecza tył w trakcie jazdy. I można powiedzieć, że przez szyby, przez tą kamerkę wewnętrzną w pewnym stopniu zabezpiecza też boki pojazdu. Nie jest to takie na 100% zabezpieczenie, bo z boków to tylko widać, że ktoś na przykład będzie się mi kręcił przy tych drzwiach, prawda, jak będzie chciał otworzyć boczne drzwi, no ale zawsze to jest. No i co jest fajne, to że zarejestruje. Oprócz tego, jeśli mam ten moduł 4G, po prostu wyśle mi informację na telefon, że ktoś się kręci przy moim aucie. Także to jest fajne, to działa i to naprawdę robi. I słuchajcie, warto. Ja teraz się przejadę kawałek drogi, bo w końcu po paru dniach zrobiła mi się ładna pogoda, więc mogę wyruszyć i pokazać wam, jak to działa naprawdę. Przejadę się tutaj kawałeczek, pokażę wam, żebyście sami ocenili, jak ona rejestruje w dzień, po prostu w dzień, w słoneczny, fajny dzień, a nie tylko w takie zachmurzenia, w które ja, prawda, jeździłem do tej pory. Nie będę jechał daleko, przejadę się tutaj kawałek, tylko patrzcie, zerknijcie. Zerknijcie na to, co ona po prostu potrafi. Jak naprawdę fajnie, fajnie to nagrywa w 4K. Dla mnie spełnia to wszystkie moje zapotrzebowania na kamerkę rejestrującą moją jazdę, nie? Czyli ten wideorejestrator dla mnie działa. Oczywiście spójrzcie przez okno, pogoda się w końcu naprawdę zrobiła, jeśli chodzi o jazdę. Także jak widzicie, pogoda jest fajna, słoneczko już trochę wychodzi, zachmurzenie, chmury jakieś tam są jeszcze, ale coś już się dzieje. Za moment po prostu jak zobaczcie. I teraz popatrzcie, tak wygląda kamera w dzień, prawda, przy rejestrowaniu jazdy z przodu. Po prostu 4K, fajnie, wszystko widać, to co trzeba. Oczywiście w międzyczasie tak samo nagrywa tył. Według mnie troszeczkę mogłoby to lepiej tył nagrywać, no ale lepsze jest to niż nie mieć nic. No i wiecie, najważniejsze jest to, że cały czas mam zabezpieczone, prawda, tylne drzwi, jakby ktoś chciał do mnie się dobierać. Oczywiście dodatkowo jeszcze na aplikacji już przy telefonie można zobaczyć swoją trasę jazdy, gdzie byliście, gdzie jechaliście, ona to wszystko po prostu rejestruje. Także jeśli musielibyście mieć jakiś dowód do sądu czy tak dalej, że ktoś was, czy dla bossa, że ktoś was coś tam się stało, to myślę, że w pewnym stopniu mógłby być to dowód, nie mówię, że, bo tego nie wiem, że to jest faktycznie. Bo macie godzinę, czas, macie prędkość, z którą jedziecie, macie lokację, w której jesteście, także myślę, że dla mnie osobiście wszystkie te warunki są spełnione. I co wy na to? Jak wam się podoba jazda z tyłu? Jak wam się podoba kamerka z przodu? Powiedzcie mi, czy to jest warte zachodu. Oczywiście wiecie, jak ja mam to podłączone. Ja to mam podłączone przez Power Pack, czyli urządzenie, baterię, która jest ładowana w trakcie jazdy, żeby nie rozładować mojego akumulatora. I teraz podłączenie jest wykonane w ten sposób, że kamera jest podłączona do baterii, ten power pack, i power pack jest podłączony pod bezpieczniki w aucie. I w momencie, gdy odpalę auto, ono zaczyna pracować. W tym momencie jest ładowana bateria i cały czas, cały prąd jest pobierany z baterii, która jest ładowana. Oczywiście w momencie zatrzymania pojazdu automatycznie przechodzi zasilanie, odłączane jest ładowanie i tylko kamera działa z baterii. Działa to około 40 godzin w zależności od opcji, które wykorzystacie. No i wiecie, nie rozładuje wam akumulatora, bo nie bierze po prostu udziału w... A kamerka nie bierze udziału, prawda? Nie ma podłączenia, że tak powiem, w trakcie postoju z akumulatorem. O tak o polskie walczyli, nie? No i to jest właśnie potrzebne, bo wam, jak mówiłem wcześniej, miałem tą inną kamerkę. Bez tej baterii ona mi cały czas rozładowywała akumulator. Musiałem pamiętać, żeby ją odłączyć. Tutaj ta opcja mi ucieka. 4K, Bardzo jasno nagrywa. Zresztą sami widzicie, jak wygląda noc. Fajne kolory, to co mi się podoba. W trzech kamerach jest HDR. Nagrywanie przód, tył w 4K, środek 1080. Uwierzcie mi, dla mnie petarda. Także jeśli mogę Wam polecić coś, pokazać, jak to działa. Dobra, teraz chwila o podłączeniu. Powiem Wam tak na sucho. Kamera jest podłączona z modułem GPS. Moduł GPS podłączony jest z powerbankiem i ten powerbank jest podłączony z akumulatorem. I to działa w takim systemie. Oczywiście kable mam wszystkie pochowane. Ważna rzecz, aby moduł GPS był wystawiony gdzieś w widocznym miejscu, nie był zakryty, żebyście mieli, prawda, żeby po prostu był sygnał. Także tak to działa, tak to robi. Jak widzieliście na moim wcześniejszym filmie, ja mam sprzęt zamontowany, kamerę z przodu, na słupku moduł GPS i z tyłu power bank leży. Za moment Wam to pokażę. Kończę już swoją taką krótką podróż i oczywiście, tak jak zobaczcie jeszcze raz. Kamerka, wyłączyłem silnik, automatycznie przeszła w tryb pracy z akumulatora. Oprócz tego GPS jest cały czas skonektowany, prawda, z siecią. No i teraz idźmy, zobaczmy miejsce, gdzie jest schowany mój akumulator. Przepraszam, power pack. Dobra, tylko muszę wziąć kluczyki. Musimy wejść do zakrystii, bo oczywiście akumulator schowany jest z tyłu. I proszę bardzo, tu jest całe urządzenie 70mai, bateria podłączona, która jest w jakimś tam stopniu teraz naładowana, bo już 2 dni ona pracuje.
Bez ładowania nie jeździłem nigdzie tak daleko. Także widzicie, mam ją zamontowaną tutaj, podłączone kable, kamera, modem GPS, wszystko i to działa. A teraz chodźcie jeszcze, zobaczcie mego brudasa. Więc pod słońce Holender. Więc tak, tu jest, widzicie, kamerka jedna. Tu jest i później mamy kamerkę. Z tyłu jest, jak widzicie, tutaj przykryta tą szybką druga kamerka. Dla mnie osobiście sprawuje się to rewelacyjnie. Zobaczcie, czy Wam da radę.